Siemaneczko, siemaneczko, witam was w Call of Duty Modern Warfare z 2019 roku. I dalej kontynuujemy kampanię. Teraz to będzie Jaskinia Wilka. Tak, normalny. I jedziemy. Raczej lecimy. Lecimy z koksem.
Mój brat zawsze chciał walczyć bez zasad, a teraz złamał wszystkie.
Hadir udał się na północ. Przy wzgórzach przechwycili go żołnierze Al-Qatali.
Poszedł z własnej woli?
Nie wiemy.
Przykro mi, Farah.
Twój brat
Jest terrorystą.
to amerykański agent współpracujący z terrorystami.
Hadir nie chce z nami walczyć. Mógł zabić wszystkich, kiedy ukradł gaz, ale tego nie zrobił.
Skąd wiesz?
Byłem tam. Chciałem temu zapobiec.
Dlaczego nic nie mówiłeś?
Myśleliśmy, że to Al-Qatala. Nie wiedziałem, że to on.
Teraz wiemy. Ruszamy za nim w pościg.
Idę z wami.
Będziesz polować na brata.
Nie jest moim bratem. Już nie.
Barkow wyznaczy za niego nagrodę.
W takim razie dorwijmy go pierwsi.
Jeśli coś się spieprzy, wybuchnie wojna z Rosją.
Więc niczego nie spieprzmy. Hmm?
To zły pomysł, Farah.
My zajmujemy się swoimi.
Zwykle znaczy to coś innego.
Ale nie tutaj. Farah idzie z nami. To nie prośba.
Okej. Macie zgodę na likwidację. Wszyscy. Okej, odprawa. Nasze materiały potwierdzają, że Hadir miał pozostały kradziony gaz, kiedy skontaktował się z najbrutalniejszym porucznikiem Al-Qatali, Rzeźnikiem. Śledziliśmy ich pojazdy do osiedla domów w górach Akrus, uznawanego za fortecę Wilka. Alex i Farah zostaną w odwodzie, by potem posprzątać. A Bravo 6 poprowadzi oddział szturmowy, znajdzie i zabezpieczy chemikalia, odbije Hadira i zabije Wilka.
Jesteśmy na miejscu. Gasimy światła.
Dorwijmy drania.
Dowódca do 3-1. Trzymaj się w pobliżu i czekaj na rozkazy.
Zrozumiano, dowódco. Tragarz 1, widzę cel. 15 sekund.
Zrozumiano, jedynka. Noktowizory, panowie. Ruszamy. Grzesznik 1, osłaniaj. Widzę.
Grzesznik 1-1 osłania.
Dobra, zdjęty.
Ręce! Pokaż mi ręce!
Wszędzie czysto.
2-4 i 2-6. Czekamy tutaj.
Okej.
Wysadzamy wejście. Udało się. Wchodzimy drzwiami.
Front po prawej, czysto.
Lewe drzwi twoje, sierżancie.
Trzy niezidentyfikowane osoby.
Zrozumiano, trójka.
Dobra.
Boczna ściana sforsowana, przechodzę na tył.
Okej. Tutaj też czysto.
6-3, przy tylnych drzwiach. Parter czysty.
Przyjąłem. Zbliżam się z drugiej strony.
Sierżancie, wyłączmy prąd. Zgaśmy typom światło.
Aha, no dobra.
Wyłączam prąd.
Pierwsze piętro. Za mną.
Okej.
Czekaj tutaj. Tak jest. Idź przodem.
Przechodzę na pierwsze piętro.
Mam ruch. Drzwi po lewej.
Dwóch zostało, sprawdzam po lewej.
Dobra.
عددهم كبير، لازم نستسلم.
Dobra.
Czysto. Jeden zabity, jeden niezidentyfikowany cel.
Zrozumiano, zabezpieczam.
Okej, dostał. Dobra.
Pudło, nie widzimy VIP-a.
Przyjąłem, Kyle. Zapalmy światła i rozejrzyjmy się, panowie.
Pobudka!
Do brawo! Zbiórka na parterze.
Okej, zbiórka na parterze.
Dowódca do 3-1. Odbiór.
Pendrive'y, dyski i płyty do torby. Dokumenty do pudeł.
Chyba się nie zmywamy.
Nie, chcą mówić.
Posłuchajmy.
Mój syn!
Spokojnie, puść go.
Oddajcie mi syna! Dziękuję.
Jesteś bezpieczna. Moi ludzie was ochronią. Gdzie jest wilk?
Herbaciarnia. Podziemia.
Dziękuję. Pilnujcie ich. Herbaciarnia, za mną.
Do wszystkich. Prawo przemieszcza się do herbaciarni.
Dobra.
Tunele. Otwieraj, Kaj.
I podnosimy.
Będziemy jak krety. Do wszystkich tunel w budynku numer 2. Wchodzimy.
Dobra, wchodź włazem.
Pójdę przodem.
Powodzenia.
Jesteśmy tuż za tobą.
O.
Echo 3-1 do Bravo 06. Wejście do tunelu zawalone. Co u was?
Odcięło nas. Jesteśmy zdani na siebie.
A, jak za dawnych czasów.
Dobra.
Tak, ale nie jesteśmy sami. Teraz jesteśmy w jamie wilka. Pułapki z linkami. Schyl się.
Dobra.
Powoli. Są wszędzie. Głosy.
To byłaś ty?
Ale wiedzą, że tu jesteśmy. Kolejna pułapka. Ostrożnie.
Dobra.
Wróg oberwał. Czysto.
Idziemy dalej. Już idę.
Dobra, pójdę tędy. A, tu nic nie ma.
Widzę jednego. Lewa wnęka.
Idę w lewo. Lewa czysta.
Okej.
Mam ścieżkę po tej stronie.
Za tobą. Idę na prawo. Prawa czysta.
Dobra.
Czysto. Czuję zapach paliwa.
Pułapka, cofnij się!
Ła.
To ładnie.
Nic ci nie jest.
Nic. Chyba możemy się przeczołgać.
Alex, po co ją tu przyprowadziłeś?
Przyszłam tu z własnej woli.
Odejdź! Nie jestem w stanie cię tu chronić.
Chodź z nami, Hadir!
Nie! Teraz już na to za późno.
Pokaż się, a zginiesz!
Farah, proszę! Ci ludzie chcą nam pomóc!
Jesteś kłamliwym zdrajcą!
Mylisz się! Zobaczysz!
Hadir! Hadir!
Dobra. <clears throat> Dwóch zdjętych. Aha, tu nic nie ma.
في حدا هنيك، روح نبه التنين. جهزوا حالكم، يلا لشوف.
Ten dostał. No nie, nie wierzę. <laughs> Nie wierzę.
في حدا هنيك، روح نبه التنين. جهزوا حالكم، يلا لشوف.
Dobra. Dostał.
شايفون.
Okej.
Nie możemy zaatakować.
Ojej.
To jeszcze ktoś był.
Nie możemy zaatakować go od frontu.
Oflankujesz go?
No ja! Serio? Tak szybko? Masakra.
Oflankujesz go?
Wow, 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 wow.
Idę! Alex, tu jest dziura. Ostrożnie.
Wow, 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 wow.
Nic mi nie jest!
Idę tam do ciebie!
Nie! Idź za Hadirem! Znajdę drogę na górę!
Uważaj tam na siebie!
Okej.
3-1 do 06, odbiór. Do wszystkich tu Echo 3-1, nadaję na ślepo. Cel wciąż jest w tunelu, śledzę go.
هذا هو كل البني.
Aha.
Świat zachodni wierzy, że jesteśmy na sprzedaż. To oczywiście nieprawda. Potęga jest.
Wow, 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 wow. Granat.
Ogień się rozprzestrzenia, muszę iść.
My jesteśmy tylko kupcami. Bierzemy broń i zachowujemy ją. Na zawsze. My jesteśmy panami, a nie na odwrót. Łatwo jest zginąć za to, w co się wierzy. Bez żalu, bez litości. To jedyna droga, by stać się prawdziwym żołnierzem.
Dobra.
By pokazać im.
Nie mogę tu się
Nigdy nie poddamy się. Opłacimy ją. Krwią
O. O kurde, tu był.
Ale z radością opłacimy ją. Krwią, krwią naszych wrogów. Kropla przelanej w zemście.
A! Do góry, do góry, do góry!
Aleks, ciągnij! Trzymam cię!
Dzięki, siostro.
Tędy.
To twoje dzieło?
Bywacie z daleka, ale nie ma tu tego, czego szukacie.
Dokładnie. To wilk. Tuż przed nami.
Macie tylko mnie. Jestem tylko bojownikiem o wolność.
Ma na sobie bombę.
Dobra.
20 sekund.
Przetnij przewód dokładnie, kiedy dam znać. Nie wcześniej.
Dobra.
Okej.
Zielony przewód. Za 3, 2, 1, tnij!
Zielony, dalej.
Żółty. Za 3, 2, 1, tnij!
Żółty przecięty.
Ostatni jest czerwony.
Są dwa czerwone.
Ten na górze. Za 2, 1, już!
Przecięty!
Rozbrojona. Dobra robota.
Ech, udało się. Dzięki tobie. Skąd to umiesz?
Lata ćwiczeń.
Tyle lat. Do wszystkich, tu Echo 3-1 nadaje na ślepo. Bingo. Główny cel zabity w akcji.
Alex! Słuchaj, cieszę się, że ty to zrobiłeś.
Szkoda, że nie możemy go zabić drugi raz.
Dzięki, stary.
Gratuluję, dobra robota. Chętnie usłyszelibyśmy brzęk kieliszków do szampana, ale to musi poczekać. Hadir i jego nowi przyjaciele są w ruchu.
Czyli gdzie?
Wszystko po kolei.
Nie wiemy, czy to jego przyjaciele.
Generał by się z tym nie zgodził.
Norris, prosiłam, żebyś...
Powiedz im, Laswell. Albo ja to zrobię.
Dowodzenie zmieniło status wojsk Fary.
A możesz to powiedzieć bardziej po ludzku?
Znaczy się, że trafili na listę.
Jaką listę?
Listę organizacji terrorystycznych. Rozkazałem moim Marines traktować wojska Fary jako wrogów.
Co? To nasi sojusznicy.
Już nie.
Niech pan trzyma swoich leszczy na krótkiej smyczy, pułkowniku.
Albo co?
Albo sam na nich zawiśniesz.
Kate, ci ludzie potrzebują naszego wsparcia.
Nic więcej nie możemy zrobić.
Możemy i to sporo.
Mam dość wysłuchiwania, kim są moi przyjaciele.
Alex, nie.
Wracam do Urzikstanu. Zostanę z siłami Fary.
To, co robisz, jest nielegalne.
W sumie wszystko, co robimy, jest nielegalne.
Tylko to, co ważne. Masz tu przyjaciół.
Ty też.
Dziękuję. Za wszystko.
To jeszcze nie koniec. Zaufaj mi.
Jak zawsze.
Nie. 10 lat temu. Nie woli. 59. Ahaha.
Siostro, obudź się.
No dobra, ale to już widzimy się w następnym odcinku, więc trzymajcie się i na razie. Yo, yo, yo.